No, witam serdecznie. Zobaczymy, jak teraz nam bitwa wyjdzie. E, mapa niezbyt szczęśliwa, ale e, nie jest najgorzej. Zobaczymy, co z tego będzie. Losowanie niezbyt przyjemne. Jak widać, kurczę, po prawej gracze dużo lepsi, w tym e, S B P, czyli to już nie byle kto.
Do roboty.
O, trochę przycina. Jednak podczas nagrywania te F P S-y spadają, ale zobaczymy, może się uda. Bo najważniejsze, żeby ten obraz był jakoś tak, no ładny, tak? Grafika maksymalna ustawiona. Co by nie było, kurczę, tylko i wyłącznie zielonych plam. No cóż, sprawdzimy, zobaczymy, co z tego będzie. No to pierwszy delikwent, może się uda. Leci.
Mało brakowało.
No, z pleszykiem, ale, ale, ale coś tam przytulił. Widać, nie bardzo się mu chce stamtąd ruszać, więc może go jeszcze raz się uda sieknąć. Zobaczymy. A i w skałę. No niestety. Niestety, to jest losowość, więc piękno. O, widać już arta skontrowała, czyli kolega się któryś tam na mnie patrzy, ale niestety się nie udało tego zrobić. Mnie tam jeszcze nikt nie podświetlił, więc jest ok, ale w każdym bądź razie to bardzo fajnie pokazuje to, że artyleria to nie jest bug, który, który po prostu sobie stoi i strzela. Pestki często gęsto nie chcą wchodzić. Tu spróbujemy. Trzeba od razu uciekać.
Pojazd przeciwnika zniszczony!
O, dostał, dostał. Bardzo fajnie.
I znowu pesteczka spadła arty przeciwnika. To jest najważniejsze w artylerii, aby się po prostu przestawiać, tak? To nie jest takie kurcze hop siup, że się stoi w miejscu, jak się w większości wydaje i się po prostu kurcze strzela. Fajnie by tak było oczywiście, każdy by tak pewnie chciał, ale no, ale niestety tak to nie działa. Tak więc... O, co tu? Ten T pięć cztery dalej tu stoi? Hmm. No cóż, no spróbujemy jeszcze raz. Może kurczę kolega... Kolega jakiś kurczę... Aha, no tak, no czerwony gracz. Myśli, że, że tutaj kurczę będzie sobie całą bitwę stał i świecił.
Mało brakowało.
No chyba coś tam dostał. Zobaczmy ile. No, ogryzek, ogryzek. No już nieważne. Tutaj go T pięć cztery Object wykończył. Po prawej na chwilę obecną na pewno przestrzału nie ma. Tutaj to E siedem pięć również. Nie do ruszenia. No także teraz po prostu sobie czekamy, co tu się będzie działo. No tutaj Jagoda wyjeżdża. Skupmy się, skupmy. Uj, pożarek. Kończymy czy nie kończymy?
Jednego mniej.
Kończymy, oczywiście. Bardzo, bardzo groźny przeciwnik. Uj, się nie zapomniałem przestawić. Kurczę. O, na szczęście chyba, chyba sobie arta przeciwnika trochę odpuściła. I kontrowanie widzę, że to nie ma sensu. No bo to często i gęsto nie ma sensu, jeżeli e, artyleria przeciwnika jest e, chociaż w miarę ogarnięta i, i, i się stosuje do tego, że po prostu się przestawić. No to kontrowanie nie ma sensu, po prostu zwykła, e, no szkoda pocisków i, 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 i tylko tyle. Tutaj ten object, yy, może się uda go wykończyć. <laughs> Ha, to był w ogóle strzał z gatunku <laughs> idiotycznych, bo kurde, no powinien, powinien dostać ten splashem, no po prostu to było prawie pewne, że ten splashem dostanie. No ale niestety yy, W O T czasami działa w sposób dziwny. Pestka spada za czołgiem praktycznie, kurczę, dziewięć i pół metra splesza i, i co? I nic. Gościu na ogryzku po prostu ma ochronę i, i się nic nie dzieje. No ale co zrobić? Do tego jesteśmy wszyscy przyzwyczajeni. By się przydało popatrzeć yy, na artę przeciwnika. Chociaż może, może nie. O, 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 tu jest mój ulubieniec. Naprawdę mój ulubieniec. What the Auf P Z cztery. Wprawdzie to nie jest yy, what the fuck, tak zwany. Ale, ale, ale dalej mój, powiedzmy, że ulubieniec.
Nie wiem, czy dostał, czy nie, ale, ale powinien, o ile się nie ruszył z tamtego miejsca. A wydawało się, że się chyba stamtąd nie ma zamiaru specjalnie ruszyć. O, no i tak, artyleria się pokazała, ja jestem bez pestki na przeładowaniu. Hm. Szkoda, szkoda, bo chętnie bym, kurczę, sobie sieknął wartę. No ale popatrzmy tutaj. No i co? No i teraz będziemy sobie stać, tak? I nic nie robić. O, loreczka tu jeszcze jest. Kurczę, a i zrobiłem teraz błąd. Jak ostatni idiota się, kurczę, musiałem popatrzeć w innym miejscu. Tutaj nie weszło. No cóż poradzić. No i tu pięknie, kurczę, gąskę mu ściągnął.
Prawie.
<laughs> Za trzysta trochę mało, no ale cóż. Tutaj T dziewięć dwa robotę dokończył. No i w tym momencie mamy duży, duży problem, ponieważ jak widać, te deki <laughs> działają na psychikę naszych, kurczę, graczy. Każdy się boi wyjechać. To nie jest, kurczę, nic dziwnego. Dostaniesz?
W dziesiątkę.
No dostał. No ale w zasadzie to, kurczę, strzał był z gatunku bezsensowny, bo ten gościu jest A F K. To kolejna plaga od niedawna w tej grze, kurczę, nie wiadomo po co ci ludzie w ogóle do gry wchodzą, <laughs> jeżeli chcą być A F K. Ani to nic nie daje, ani, kurczę, zero przyjemności z gry, tylko wkurza innych. No ale na chwilę obecną bitwa, która miała być przegrana, no bo losowanie było niezbyt fartowne, nagle okazuje się, że może zostać wygrana. To jeszcze nie jest oczywiście przesądzone, bo... O, no, zjeżdżaj, zjeżdżaj na dół, zjeżdżaj, zjeżdżaj. A, za wcześnie.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
A, je, a jednak, a, a jednak. Jednak przytulił, także został tylko ten fosz.
Który no już nie ma prawa w zasadzie tej bitwy wygrać, no chyba żeby, nie wiem, okazał się jakimś... Oj, o, jednak T dziewięć dwa go już to dokończył, także no bitwa wygrana. <laughs> Dzięki wielkie za oglądnięcie. Tutaj jeszcze będzie wynik końcowy, jak to się mniej więcej układało. No, po tej bitwie byłby nawet, kurczę, drugiej klasy odznaka, także nie tak najgorzej. Tutaj pierwsze miejsce Object, drugie ja na artylerii, czyli całkiem, całkiem przyjemnie. Tutaj mamy damage pokazany. Myślę, że, że bitwa z gatunku fajnych. Na pewno w moim wykonaniu jedna ze średnich bitew. To nie żaden, kurczę, super wynik na artylerii. Ale znowu te cztery tysiące trzysta damage'a, no to już jest trochę na dziesiątkach, więc na pewno ten wynik się przyczynił do, do wyniku, w sensie, że się wygrało. Zwłaszcza, że trzy fragi zrobione po tej bitwie, jak widać, dwa tysiące siedemset trzydzieści sześć W N siedem, czyli, czyli bitwa dobra, tak? Jest fioletowo. No i w zasadzie tyle. Także dziękuję za oglądnięcie i, i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, hej.